Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Mamy FUT Birthday w pełni, no i kończymy kolejne zadania. Tutaj, jak widzicie, codzienne logowania, codzienne SBC, ostatnie zrobione, więc dostaliśmy paczkę dwóch graczy 85+, a za całość 5 85+, no a więc będzie co otwierać już za chwilę. Lecimy sobie do sklepu, nie ma na co czekać. No i zobaczymy, czy odda jakiegoś Winiego albo Antonego. No jest tam parę fajnych kart, które bym chciał. Zaczniemy od paczki dwóch piłkarzy, no dlatego, że w razie czego mniej, no właśnie, duplikatów. Przepaliliśmy Pasalicza i lecimy, lecimy. Co to będzie? Ikona! Holandia, a już myślałem, że Rooney może. Ależ bym chciał takiego Rooneya. No okej, <laughs> nie będę narzekał. No, z takiej paczki urodzinowy Kluivert to też nie jest źle, aczkolwiek wiecie, mam Pele, mam Eusebio. No to oczywiście Kluivertem grał raczej nie będę, no ale jest ikona urodzinowa trafiona, także da się, zobaczcie, da się trafić ikonę z takiej paczuszki za codzienne logowania, za codzienne SBC, w którym trzeba było przepalać po prostu brązowe karty. Także mamy Holendra uciszającego krytyków. No, zobaczmy, co poza nim, może jeszcze jakiś Wini. No nie, nie ma Winiego, jest Busquets, a więc taka paczka dla fanów Barcelony, można powiedzieć, na otarcie łez po łomocie, który Barcelona dostała od Realu w pucharze. No dobra, a my się nie zatrzymujemy i lecimy z kolejnymi pakami 5 85+. No i co? Czy odda? No nie, nie odda, to jest jakiś, kurczę, Motmta, Szwed Carlson. A, no tak sobie, tak sobie. Może za nim się coś jeszcze tam wyżej ocenionego ukrywa. Zobaczmy. Ho, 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 ho. Nie, no nie wierzę. Nie wierzę, słuchajcie, muszę się uszczypnąć, bo coś takiego się przecież nie zdarza. No, trafienie jednej ikony to jest w ogóle wyczyn, a dwie jednego dnia i to jakie? No Desailly to już nie jest Kluivert, to już jest ikona absolutnie nadająca się do pierwszego składu. No jej, co wy mnie pomyliliście ze słynnym Jupiterem z nadmorza?
U mnie się coś takiego nigdy nie zdarzyło. No i to jest traf, słuchajcie, to jest traf. No, sam nie mogę w to jeszcze uwierzyć, no bo jak pokazał się ten Szwed, to myślałem, że to będzie jakaś totalna porażka ta paczka, a tu jak widzicie trafiamy no, jednego z lepszych obrońców w grze. No super. No a my mamy jeszcze paczkę, jak widzicie, 81 plus razy 11, może trzecia ikona, co? Nie no, już tym razem to jakiś inform. Jaki? O, Soria 88, a więc dramatu nie ma, jeżeli chodzi o overall, no ale oczywiście grać nim nie będziemy. No, a przyda się prędzej czy później pewnie bardzo w jakimś SBC. Zobaczmy, czy poza Sorią coś ciekawego. No absolutnie nic. Jeszcze jeden inform i Rice 84. No a reszta to można zapomnieć o tych piłkarzach. No ale my nie kończymy tutaj jeszcze filmu, bo mamy, jak widzicie, spociłem się i ukończyłem urodzinowy puchar. No i dostaniemy za to jeszcze jedną paczkę 5 85 plus, no ale co ważniejsze, za całość mamy paczkę z gwarantowanym graczem urodzinowym. Pytanie jakim? No to zaraz sobie na nie odpowiemy, tylko polecimy do sklepu. No jakby tu wypadło jeszcze coś dobrego, no to już bym nie uwierzył, nie wiem, <laughs> bo szczęście moje się chyba już na tym Desailly wyczerpało. No ale kto wie, kto wie, może poleci chociaż coś wysoko ocenionego, byle nie Onana jakiś. No zobaczmy, co to będzie. Niemcy, Kam, a więc Thomas Miller. Mogło być gorzej, nie? No, 91. Mam go, co prawda, bo trafiłem tę kartę za Squad Battles wymienną, także o tyle dobrze, że nie będzie to duplikat niewymienny. A zobaczymy, sprzedamy sobie tamtego albo tego przepalimy w jakimś tam SBC, jak będzie potrzeba przepalania wyżej ocenionych kart. No tak, trzeba to jeszcze zamienić dokładnie na wymiennego, tak jak mówiłem. No ale to nie koniec emocji, bo mamy jeszcze jedną paczkę 85 plus pięciu piłkarzy. No i czy odda tym razem? Jeszcze jedna ikona, dajcie mi Rooneya. No nie będzie ikony.
No, <laughs> będzie znowu Kaleson. No świetnie, świetnie. No, aczkolwiek poprzednio jak się pojawił, to ukrywał się za nim Desailly, więc od razu lecimy, żeby zobaczyć, czy... No nie, to już by było za dużo szczęścia naraz. Mamy jeszcze jednego Millera do kolekcji. Za to poza tym Koulibaly. No tu już nie oddało, ale jak widzieliście, no naprawdę szczęście jakieś miałem dziś gigantyczne. No, <laughs> dwie ikony jednego dnia. Nie wierzę, nie wierzę. Po prostu wystarczyło półtora miesiąca nie grać, w ogóle nie logować się do FIFA i zobaczcie, jak oddaję ostatnio. Napiszcie w komentarzach, jakie były wasze najlepsze trafy ostatnio, bo jestem bardzo ciekawy. Proszę zostawcie łapę w górę, bo no, musimy walczyć z tymi złymi algorytmami YouTube'a. No i zapraszam jak zwykle na Twitcha, na wieczorne streamy. No a ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się. Na razie.